Hej, Trzymankowskimi, Ja jestem Ateniu i witam w kolejnym odcinku z gry Dead by Daylight. Jeżeli widzieliście poprzedni odcinek, to widzieliście, że zabijałem tam swoich kolegów, swoich przyjaciół i nie miałem żadnych skrupułów. Rżnąłem ich z tego tasaczka aż miło. Ale tym razem <gryw> tym razem nie mam kolegów, jestem sam i będę zabijał nieznajomych. A jeżeli byliście na niedzielnym streamku <gryw> i pamiętacie, co się działo, Zostawcie łapkę w górę i lecimy! A jak się okazało, niestety jestem strasznym kłamczuchem i, i, i nie zabijam znajomych póki co <noise> będę uciekał przed przeciwnikiem tak, żeby, żeby nie zostać zniszczonym. Dobra. Okej, okay, zobaczymy jak to pójdzie. Jest jakoś trochę jaśniej niż jak grałem w tą betę. Ciekawe czy coś się zmieniło, czy coś się takiego Już nie wiem, wyłączyłem się na moment, bo słyszę jakieś dziwne dźwięki. A tutaj jakaś laseczka naprawia, dlatego. Dobra, pomogę ci, żuczku. Razem na. O Jezus, słyszę bicie serca. 40 milionów serc bije tutaj. Co to za dźwięki? Halo, policja. Spokojnie, sunia, wyłaś stamtąd. Naprawiamy to. Ciśniem. Ciśniem wspólnymi siłami Ale zajebiście poszło, ale to świetnie zrobiłem. Nie słyszę tym razem bicia serca, ciśniemy dalej. Dobra, ten złoczyńca jest jakiś słaby. Dobra, spierdzielamy teraz Dobra, ej, to jest inna mapka! To jest inna mapka niż ja wtedy grałem. Czekajcie, czy tutaj widzicie go? Dobra, skoczę tutaj sobie Dobra, na chilku na chilku Gdzie jest ten typek? Jestem niezniszczalny Dobra Musimy tutaj... Dobra, tutaj jest to wyjście, ale to potrzeba jeszcze naprawić O, tutaj jest jakiś Andrzej. Siema Andrzej Dobra, słyszę bicie serca. Słyszę bicie serca. On był gdzieś blisko. Dobra. Chyba odszedł. Dobra. Pomogę ci. Mam nadzieję, że mi tu gdzieś nie wyskoczy. Bo w sumie noc. I będę się bał. Dobra. No teraz nie piekło tak super. Szybko muszę poprawić. Uff. W ostatnim momencie. Dobra. Dobra. Spierdzielamy ziomeczek. Ucieczka Dobra Nie wiem Gdzie. O Jezu Słyszę to U, Goni mnie, widziałem go Widziałem go OMG Dobra A na szczęście to jest jakiś leszczyk Na szczęście to jest jakiś leszczyk Dobra Był tam gdzieś, więc muszę obserwować A tu jest Wojtek Jakiś, siema Wojciech Naprawiamy to, o kogoś goni, kogoś goni Ale dobra, my... o już chyba kogoś ma GG dobra tam leży, więc daleko Spokojnie Monika, my się wszystkim zajmiemy Zajebiście Zajebiście, szukam jeszcze jednego z Wojtkiem tutaj Już byłem po, podczas trzech napraw Więc jestem MVP chyba z tego spotkania Tutaj to jest dobra, w trójkę tam, powiesili ją, ale no jeden ziomek za trzech, worth it Niech się tam wiesza, niech się tam ciąga Dobra Idziemy tam szybciutko W, te, w tę stronę Weźcie na siebie, zgarnijcie całą te, jego atencję Oj, słyszę bicie serca SŁYSZĘ BICIE SERCA, KURCZYMYK Jest za mną Goni mnie Uciekajcie ludzie Czekajcie. Jezus Maria, co za jakaś masakra piłą mechaniczną. Czekajcie, ludzie. Zróbcie to dla dobra ojczyzny. Dobra, widzicie go? On mnie nie widział, ale go oplułem. Dobra, gdzieś tam poszedł. Spoko, spoko na chilku. Ludzie, ja ucieknę. Elo, on tam pobiegł. Szybko, do wyjścia. Kogoś chyba goni. Ale ja dam radę, ucieknę! Nie słyszę bicia serca. Słyszę bicie serca. Oż skurwy, syn Czekajcie, czekajcie On ją złapał, dobra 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 Elo! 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 Uciekłem! Ona... Ona mnie... Ona zrobiła wszystko, ale... <noise> Uciekłem. Uciekłem. Oh yeah. Coś tutaj fajnego zgarnąłem? Ile punktów? Dla mnie? Chyba byłem świetny, no jak dla... 10 tysięcy to chyba rekord Polski. Co najmniej. Co... Co najmniej. No proste, pierwsze miejsce w Matyniu. Tu jakiś ziomek z kimś, kurde... O Jezus, on ma perki jakieś, łokurcze. kurcze. No dobrze. Znowu ciśniemy. Nasz przeciwnik nie ma szans. On nie ma żadnych szans z nami. Oczywiście pociąg jakiś jedzie. Jezus kur... ja cię ziomek, ale mi sutek drgnął przez Ciebie. Szukajmy tego. Jezu, jak się wystraszyłem. Wystraszyłem się tego ziomka. Dobra. Dobra, dobra. Idziemy. Idziemy, musimy naprawić to. Naprawiać sprzęty. Znajdźmy je. Tam są? Tu coś jest? O, tu jest. Andrzejku, ciśniemy. O kurczę, sorry Andrzej. Sorry, ale ty sam też zjebałeś? Kogoś już na hak wzięli? Ten ziomek jest dobry. Ten ziomek jest dobry, dobra. Jak jest na haku, słyszę go. Słyszę bicie serca. Muszę uciekać. Gdzie się z włodzimierz tutaj blisko. Tam ktoś wisi. Idę Cię uratować, Samanta! Słyszę bicie serca, ale nie wiem, gdzie ten typek jest. Idę spróbował oszty w mordę kopany! Pomocy! Uciekamy! Dobra, dzięki. Dzięki, dzięki. Wszyscy jesteśmy już zranieni. Ten pojedynek będzie ciężki. Mamy do czynienia z jakimś profesjonalistą. Wdzięcznie. Ja chciałem uratować tamtą panią, a nie pykło tak, jak bym chciał. Dobra. Nie wiem... O ty, ona mi pomaga! Janek! Janek, buziaczki! Dzięki, Januś! Ale chciałem... Chciałem iść do generatora. Janek, ja naprawdę ci to dziękuję. Poczekaj to ja się odwdzięczę Odwdzięczę się Januś Jeżeli ty taki kochany jesteś wobec mnie Wygląda to dwuznacznie Ale dobra staram się jak mogę Fajnie to jest zrobione Dobra ciśniemy to Janek Dobra Dobra damy radę Ale przepraszam Janek My bad mm, Janek nie zwrócił uwagi Byłem zajęty czymś innym To już się nie powtórzy jak będę zrobić je serca to jest GG Janek coś Ty odjebał Kurwa mać Gdzieś jest O Jezu! Jezus Jezus, o Jezu, ale wydarłem mordę Goni mnie skurczybyk Muszę gdzieś uciec Muszę gdzieś uciec Proszę, nie łap mnie. Jezus, złapał mnie, złapał mnie, pomocy, guys! Chociaż, ucieknijcie, ale się wydarłem, ty, wystraszyłem się. Tu jest hak! Nie stawiaj pode mną tego! Dam radę! Strugle, strugle, jestem mistrzem maszowania spacji! Ludzie, walczcie tam o swoje życie. Ja tutaj umieram. Ale robię to dla was. Nie wiem, czy w ogóle bez takich perków się opłaca to robić. Ale ja to robię. Ten. Jak on szybko chodzi? Może ma perka na szybkie chodzenie? Uważaj, to jest pułapka, nie podchodź! Janek. Oszty. Janek, spierdala, ja już jestem. Pojmany. Oszty w mordę, kochany. kocham tego ziomka. Uratował mi. No, mm, hmm. Uciekaj mm -hmm. O, ty w mordy, dobra, może zapomnił o mnie. Ja tutaj sobie leżę, nie? Nie zwracaj uwagi, idź dalej O, to skurczybyk, ale dobra, dwóch nie weźmiesz naraz. Ja się zrekaweruję, zapomniał o mnie! Ono o mnie zapomniał! Mam drugą szansę! Bóg tak chciał Chyba, że on zdąży wrzucić ją na hak i ja nie zdążę się uratować. Nie, nie wracaj do mnie! Nie nie wracaj do mnie! Zapomniał o mnie. Zapomniał o mnie. Zap... Zap... Zapomniał o mnie! Co się dzieje? Nie wie gdzie jestem. Nie wie gdzie jestem. On mnie nie widzi! On mnie nie widzi. Ludzie. Co tu się odpierdoliło w tym momencie? Ja zaraz wstanę. Dobra, jeszcze chwila. Find help? I tak potrzebuję pomocy. Dobra. Ty, on może pomyślał, że jak gdzieś się przeczołgałem. Idę do ciebie. Idę do, do tego Andrzejka. Bo ja już nic sobie sam nie pomogę. Andrzejek! Dobra, czołgamy się. Ku zwycięstwu. Muszę uważać, żeby ten kurde włodzimierz stamtąd nie podbiegł. Będę się do ciebie czołgał. On biegnie do mnie. On chce mnie uratować, zdecydowanie. Ale jestem fartem. Biegnie tutaj Janek. To na pewno nie jest Janek, ale... Tutaj, ziomuś. Ziomek. Ziomek, zobacz. Przyuważ mnie. Tutaj, popatrz. Andrzej. Pomocy. Pomocy. Omóż. Dzięki, ziomek. Dzięki. Szanuję. Głupek, smutna buzia. Dzięki, ziomek. Kocham cię Dobra próbujemy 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 Ale jestem kurwa głupi mm. On też zjebał Jesteśmy głupi oboje Dobra Coś Co ja zrobiłem w ogóle? Czemu ja tak zrobiłem? Dobra potrzeba jeszcze dwóch Ja jestem uleczony w 100% Zmieniam pozycję Jak mart... Dobra, to jest naprawione, więc nie ma co tutaj zbierać Dobra Na spokojnie jakoś to zrobimy. Miałem farta Niesamowitego. Tam był. Dobra, widziałem go. Widziałem go, wy też go widzieliście Tutaj też jest naprawiony, ale nie Fart Dobra. Idziemy dalej w takim razie. Tutaj jest wyjście, dobra. Będę wiedział. On tutaj naprawia. O kurczę... Coś ty tutaj... Dobra, chodź, uleczę cię. Andrzejlika spokojnie, ja cię uleczę. Nie bój się. Już ci Michał nie zrobi krzywdy. Spokojnie, spokojnie. Daj, masz buziaczka w ranę. Dobra. Tutaj sobie przejdę. Jeszcze jeden. On zabił chyba tylko jedną osobę póki co Dobra, tutaj jestem w miarę bezpieczny O kurcze pieczone. Dobra Halo? Halo? Dobra. Dobra, dobra, idę po to, idę po to ziomeczki to jest chyba riski Nie wiem, czy on nie użył mocy, która sprawia, że... Że mnie widać. Bo słyszałem jakieś takie blub, znaczy widziałem to bardziej. Zrobię to dla nas, przyjaciele. Zrobię to dla nas. W 100% jestem troszkę zestresowany. Ale zrobię to dla was. Teraz tylko i wyłącznie wyjście się liczy. Dobra. Chłopaki i jechanka. Uciekamy. O Boże. Widzicie tego śmietnika? Tam był, przeszedł obok mnie, nie zauważył mnie. Nie zauważył mnie. Dobra. Dobra, dobra. Niech idzie w tamtą stronę, ja to zrobię, ludzie. Mam mokre ręce. Ze stresu. Ze stresu. Jestem zestresowany. Dobra, wychodzimy. On to pewnie widzi. Dam radę? Dam radę. Dałem radę. Tak, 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 wychodzimy. Elo. Uf, to było. Uuuu, ale jestem dobry! Ale dobry ze mnie gracz! Ojacie! Ojacie! Jakieś tutaj 17 tysięcy, kto tyle zgarnął? To, to ja słaby jakiś byłem, za co on dostał tyle kurde miliardów punktów? On też uciekł? To, to ciekawe. To bardzo ciekawe. No ale tak. 10 tysięcy punktów, no i trąbiący ziomeczek, to chyba idealne zwieńczenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę. I ja myślę, że no już następne odcinki będą z ekipą, żeby było lepiej. Po prostu, no myślę, że będzie fajnie jak się to nagrywa, jednak z, ze znajomymi, tak się śmieszkuje niż jak to jest taka, taki solo gaming. Tak więc, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę. Piszcie komentarze, subskrybujcie mój kanał. I trzymajcie się. Do zobaczenia do usłyszenia. w następnych odcinkach. Strzała.